Ustawa o asystencji osobistej potrzebna od zaraz.
Nasza ustawa o asystencji osobistej właśnie trafiła na Stały Komitet Rady Ministrów. To bardzo ważny etap.
Teraz już tylko komitet, Rada Ministrów, Sejm, Senat, podpis prezydenta i mamy to.
Ta ustawa daje osobom z niepełnosprawnościami niezależność, podmiotowość. Te osoby wreszcie będą mogły poczuć się równoważne, takie jakie powinny być od samego początku.
Ale to ustawa ważna nie tylko dla osób z niepełnosprawnościami, ale także dla nas wszystkich. Ustawa o asystencji osobistej to szansa dla rynku pracy na otwarcie się na nowych, świetnych pracowników. To szansa dla bliskich osób z niepełnosprawnościami na oddech i na własne, normalne życie.
Ta ustawa podnosi potencjał osób z niepełnosprawnościami, wydobywa go. Te osoby wreszcie będą mogły przestać być tak bardzo często dzisiaj więźniami tego czwartego piętra.
Jesteśmy już naprawdę blisko i niezmiennie gotowi do ciężkiej pracy, żeby ustawa o asystencji osobistej już wkrótce stała się rzeczywistością.
Szedłem do polityki właśnie dla takich chwil, gdzie możemy w sposób realny rozwiązywać problemy ludzi. Po prostu ludzi takich jak my.
To nasza i wasza ustawa.
Idziemy dalej, a ja nawet po nią pojadę.